Beata Kozidrak odwołuje kolejne koncerty. W związku z nagłą chorobą Beata Kozidrak, jedna z najbardziej rozpoznawalnych polskich wokalistek, zaniepokoiła swoich fanów niespodziewanym oświadczeniem o odwołaniu koncertów z powodu problemów zdrowotnych. To pierwszy taki przypadek w jej karierze, co dodatkowo wzbudziło emocje wśród wiernych słuchaczy. Pierwsze odwołanie koncertu. 28 listopada Beata Kozidrak poinformowała, że nie jest w stanie wystąpić na zaplanowanym koncercie. Powodem miały być problemy zdrowotne, o których artystka nie chciała szeroko mówić. Wokalistka wspomniała jedynie, że znajduje się pod opieką lekarzy, co wywołało falę spekulacji i troski wśród fanów. Przypomnijmy, kocie ruchy Beaty Kozidrak na jednym z ostatnich koncertów wywołały sensację. Mimo krytyki, fani stanęli w jej obronie, podkreślając, że Beata robi performance. Kolejne oświadczenie, odwołanie trasy koncertowej. We wtorek Beata Kozidrak ponownie zwróciła się do swoich fanów, tym razem z jeszcze bardziej niepokojącą wiadomością. Artystka odwołała wszystkie zaplanowane występy aż do końca marca. W oficjalnym komunikacie zamieszczonym na Instagramie zespołu Bajm podano, że przyczyną jest nagła choroba. W związku z nagłą chorobą Beaty Kozidrak jesteśmy zmuszeni odwołać jej udział w świątecznej trasie koncertowej Christmas Time oraz koncert zespołu Bajm na balu sylwestrowym w hotelu DoubleTree by Hilton w Warszawie, a także inne działania koncertowe zaplanowane do końca marca. Prosimy media o uszanowanie prywatności Beaty i niekomentowanie zaistniałej, z przyczyn niezależnych od kogokolwiek, sytuacji, czytamy w oświadczeniu. Reakcje fanów i mediów. Wiadomość o problemach zdrowotnych Beaty Kozidrak zaniepokoiła zarówno fanów, jak i osoby z branży muzycznej. W mediach społecznościowych pojawiły się tysiące komentarzy z życzeniami szybkiego powrotu do zdrowia. Nie zabrakło również spekulacji na temat przyczyn nagłej decyzji, choć menedżment artystki wyraźnie zaapelował o poszanowanie jej prywatności. Beata Kozidrak, ikona polskiej muzyki. Beata Kozidrak od lat cieszy się statusem jednej z najpopularniejszych artystek w Polsce. Jej charyzma, niezapomniane przeboje i energiczne występy uczyniły ją ikoną rodzimej sceny muzycznej. Choć jej decyzja o przerwie w koncertowaniu jest smutną wiadomością dla fanów, najważniejsze jest jej zdrowie i powrót do pełnej formy.